Nauczanie domowe, dziewiątego marca. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział osiemnasty, wersety od dwudziestego pierwszego do trzydziestego piątego. Piotr podszedł do Jezusa i zapytał: Panie, ile razy mam przebaczyć, jeśli mój brat zawini względem mnie? Czy aż siedem razy? Jezus mu odrzekł: Nie mówię ci, że aż siedem razy, lecz aż siedemdziesiąt siedem razy. Dlatego podobne jest Królestwo Niebieskie do króla, który chciał się rozliczyć ze swymi sługami. Gdy zaczął się rozliczać, przyprowadzono mu jednego, który był mu winien dziesięć tysięcy talentów. Ponieważ nie miał z czego ich oddać, pan kazał sprzedać go razem z żoną, dziećmi i całym jego mieniem, aby dług w ten sposób odzyskać. Wtedy sługa padł mu do stóp i prosił go: Panie, okaż mi cierpliwość, a wszystko ci oddam. Pan ulitował się nad owym sługą, uwolnił go i dług mu darował. Lecz gdy sługa ów wyszedł, spotkał jednego ze współsług, który mu był winien sto denarów. Chwycił go i zaczął dusić, mówiąc: oddaj coś winien. Jego współsługa padł przed nim i prosił go: okaż mi cierpliwość, a oddam tobie. On jednak nie chciał, lecz poszedł i wtrącił go do więzienia, dopóki nie odda długu. Współsłudzy jego, widząc, co się działo, bardzo się zasmucili. Poszli i opowiedzieli swemu panu wszystko, co zaszło. Wtedy pan jego, wezwawszy go, rzekł mu: Sługo niegodziwy, darowałem ci cały ten dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż więc i ty nie powinieneś był ulitować się nad swoim współsługą, jak ja ulitowałem się nad tobą? I uniósłszy się gniewem, pan jego kazał wydać go katom, dopóki mu nie odda całego długu. Podobnie uczyni wam Ojciec mój niebieski, jeżeli każdy z was nie przebaczy z serca swemu bratu. Przypowieść o nielitościwym dłużniku wskazuje na dwa motywy przebaczenia. Pierwszym jest przebaczający Bóg. Drugim jest moja przyszłość. Kiedy popatrzymy na pierwszy motyw, widzimy, że miłosierdzie Boże jest uprzedzające. Pierwsze, bezinteresowne. Bóg ukochał nas, gdyśmy byli jeszcze grzesznikami. Podjął działania, podjął starania, podjął tę ekspedycję ratunkową, którą jest Jezus miłosierny, by wydobyć nas z tego bagna grzechu, nieprawości i złości. Więc nigdy dość wychwalania tego Bożego miłosierdzia, wyśpiewywania na Jego cześć, oddawania chwały Bogu właśnie w tym, co czyni. Nigdy dość wdzięczności z naszej strony.
Po drugie, to Boże miłosierdzie, oprócz tego, że jest uprzedzające, jest przewyższające wszystko, absolutne, bezbrzeżne. Ponieważ choćby nie wiem, jaki był grzech, nie wiem, jaki wielki upadek, nie wiem, jak wielka nieprawość, miłosierdzie Boże jest większe. Miłosierdzie Boże zakrywa wszystko. I to jest nadzieja dla każdego z nas. Nadzieja dla wszystkich, którzy uwikłali się w zło, w grzech i w nieprawość. Stąd zachwyt. Zachwyt nad tą cechą Boga, który nie uczynił nas kimś, kto zostanie zniszczony, podeptany. Ale z tego zniszczenia i podeptania nas wydobywa. On nas nie potępia. Dlatego zachwyt. Zachwyt nad tak wielkim miłosierdziem. I ciągłe przechowywanie w pamięci właśnie tych dzieł Bożych, tego właśnie Bożego działania. I mając na uwadze ten pierwszy motyw, trzeba powiedzieć, ja mam być podobny do Boga. To jest moja motywacja. Jezus wprost wkłada w usta tego króla taką motywację. Darowałem ci cały twój wielki dług, ponieważ mnie prosiłeś. Czyż i ty nie powinieneś tak zrobić? Bóg jest dla nas motywatorem. Miłosierdzie Boga to doświadczenie przebaczenia. To jest pierwszy motyw naszego działania w kierunku przebaczania bliźnim. I drugi motyw, moja przyszłość. Przekonanie, że przebaczając ja robię coś dobrego dla złoczyńcy, powinno zostać uzupełnione o stwierdzenie, że ja także robię coś dobrego w ten sposób dla siebie. To, że ja udzielam przebaczenia, to prawda, odcinam przestępcę od tego ciężaru, ale równocześnie otwieram swoje serce na uzdrowienie. Ponieważ kiedy doświadczam krzywdy, kiedy dzieje mi się krzywda, w moim sercu rodzi się żal, złość, czasami dużo zawiści, chęci zemsty, porachowania się, oddania. Słyszymy, że czasem ktoś mówi, ja ci tego nie zapomnę, nigdy ci nie przebaczę, jeszcze się odegram, jeszcze popamiętasz. I to we mnie pracuje, to we mnie jątrzy. Takie życie z ropiejącą raną serca, rozkładającą się tkanką wewnątrz nas, to jest stan zapalny. I bardzo łatwo wówczas o wybuchy złości, nienawiści.
Takie, które nas zaskakują w sytuacjach, które wydawałyby się błahe, ale to jeden z takich wskaźników, że być może nosimy w sobie nieprzebaczenie i tę ranę potrzebujemy uzdrowić przebaczeniem i miłosierdziem. Zatem, przebaczając, robisz coś dobrego dla siebie. Zmienia się nie tyle krzywdziciel poprzez przebaczenie, ale ty się zmieniasz. Stajesz po stronie Boga, a w związku z tym przyszłość należy do ciebie. To jest przebaczenie z serca, o którym mówi Jezus. Miłość i miłosierdzie rozlewa się w tobie i poprzez ciebie. Tego Jezus chce nauczyć Piotra, równocześnie każdego z nas, mówiąc, to nie będzie raz, to będzie też na przyszłość twój sposób, styl funkcjonowania. Przebaczenie to twoja przyszłość w działaniu, ale też to jest motyw przebaczenia. Jeżeli twoje życie ma być szczęśliwe, jutro, za rok, za dwadzieścia lat i na wieczność, to ty masz też nauczyć się tego mechanizmu miłosierdzia, który w tobie czyni rzeczy nowe, uzdrawiające i piękne. Rozumiejąc te dwa motywy przebaczenia, prośmy o to, aby one były na tyle mocne w nas, by nas motywowały rzeczywiście, aby były motorem działania. Wtedy, kiedy patrzymy na działającego Boga i wtedy, kiedy widzimy potrzebę uzdrowienia naszego serca. Miłosierdzie to przyszłość. Przyszłość, do której Bóg zaprasza ciebie.